Siemanko, z tej strony K trzy A N jeden. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w Schedule One zagrać dobrze w Ride the Bus. Idziecie sobie normalnie do kasynka, tutaj macie blackjacka. Jak nie wiecie, jak działa blackjack, to tak robicie. Bierzecie, dajecie kwotę jakąś. Ja mam ósemkę i queen, czyli mam osiemnaście. Jeśli mam na przykład dwanaście, dwadzieścia jeden to jest docelowy, nie możemy dać ani wyżej, no się niżej możemy, ale wtedy mamy większ-, mniejszą szansę na wygranie. Tylko ja mam osiemnaście, osiemnaście jest ok, tak siedemnaście to już jest średnią, nie? Aj, no i przegrałem niestety. Ale patrzcie, spróbujemy jeszcze raz. Król i siedemnaście. I spróbujemy uderzyć. Mamy dwadzieścia. Idealnie, widzicie? Standujemy. Patrzymy, jak im pój-, mu pójdzie. dwadzieścia dwa. Wygraliśmy dziesięć tysięcy. No, jak działa kasyno, to wiadomo. Tutaj macie wszystko. Trzy siódemki to jest razy sto na przykład, czyli bym miał dziesięć koła. E, trzy dzwonki to jest razy dwadzieścia pięć, czyli dwa i pół koła. Trzy razy te same, y, owoce to jest dziesięć razy, czyli bym miał tysiąc. No i jakieś ro-, razy dwa, czyli dwa-, dwieście. Ale w Ride the Bus to działa to tak. Dajcie sobie pewną kwotę. Pierw dajecie, czy będzie czerwona, czy czarna. No ja powiem, że będzie czerwona. Jest dwójka, więc będzie zap-, musi być wyższa niż dwójka. Tu jest wyższa o-, od tej poprzedniej karty. Będzie? No, jest taka sama, więc mam szczęście. Czy będzie inside czy outside? Czyli będzie pomiędzy dwoi, czy będzie... No to będzie wiadomo, że outside, nie inside. Bo inside działa tak, że na przykład mamy pomiędzy pięć a as, no to wiadomo, że będzie inside. No i tutaj wyjdziemy. Tutaj to wybieracie, czy będzie tref, pik, diament, czy coś tam jeszcze, zapomniałem. W inside, outside to macie na przykład, że dwójkę traficie i asa. No to wiadomo, że będzie, e, inside, ponieważ będzie albo trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej, nie? Nie może być outside wtedy. No, jeszcze raz wam pokażę, czekajcie. Red. Niech mi da szybko. To jest bardzo prosta gra w Ride the Bus. To jest bardziej szczęście. Początek jest najgorszy. Że czy będzie czerwona, czy czarna, bo tutaj najwięcej można stracić. O, mamy damkę, więc macie tylko króla lub asa, że będzie powyżej. No to ja daję lower, nie? No bo jest mała szansa. No i mam. I będzie pomiędzy trzy a queen. No a myślę, że będzie, więc daję inside. I mam. Jest pomiędzy. No i tu bym musiał strzelić, czy to będzie właśnie, czy to będzie serce, czy to będzie tref, czy będzie pik. No ja tutaj nie lubię w tego grać. Dlatego no. I tak to właśnie działa. Jeśli podoba wam się ten poradnik, jak grać w tego Ride the Bus i ogólnie całe kasyno, zostawcie suba, lajka w górę. Ja jestem K trzy A N jeden i się z wami żegnam.